Cześć, witam was bardzo serdecznie. Razem ze mną jest dzisiaj Blue World.
Yy, siemanko, cześć!
No i jesteśmy dzisiaj na Dzikich Wyspach, tylko że jak zauważyliście, jest inna mapa. Według, według y, większości...
Zwykła mapa.
Oj, przypadkowo rzuciłem kilof. Według większości, bo pytałem się, czy wolą taką mapę, bo tam w ogóle się nic nie działo. Nasza baza już była tak rozbudowana, oni praktycznie nic tam nie robili, bo nie chciały chyba im się. I tak wpadliśmy na, wpadłem na pomysł, żeby zrobić y, normalną mapę.
Post- no.
Spytałem o to Blue, był za. Spytałem graczy serwera, to wszyscy byli za. No więc jeśli ktoś chciałby na whitelistę i oczywiście nagrywa z serwera, to zapraszam.
Dobra, i tutaj jest takie nasze miejsce. Yy,
Gdzie będziemy się budować? Oj, coś laga złapałem.
tak. Tam jest kopalnia. Mm, no i idę zabić świnię. Od tyłu ją wezmę. Mm, a z czego będziemy budować dom?
Lol. Z drewna mam. Będę często mam dużo drewna.
To z drewna. Z drewna, tak? Z drewna. Okej.
E, dobra, idę na... Czekaj, set home walnę. I spawn. Kurde. Ale jak zawsze jak nagrywam, to... O, patrzcie, już dwa diaksy, tak. E, eksplozja radości przy tym była. Okay.
Pamiętam to.
A jak zacząłem piszczeć.
Co się wtedy działo? Dobra.
Mhm.
Okej, ja tu sobie pochowam itemki, bo, bo, bo trochę tego mam. A chcę mieć taki ładny porządeczek w ekwipunku.
Zobacz, ja mam półtora staka dębowego drewna. I tutaj jeszcze mamy lasek i mamy... Nie mamy siekiery. Fuck. Taki fail. Mhm. Okej. Wiesz, że mam pięćdziesiąt jeden nieprzetopionego żelaza?
pięćdziesiąt jeden?
No. Mówiłem ci, że tam było w cholerę żelaza.
Nie, na serio. Ale fajnie, fajnie, że mamy pięćdziesiąt jeden żelaza, zrobimy sobie sety.
I dwa diaksy. Możemy zrobić diaksową motykę.
Naprawdę chcesz zrobić motykę? Czy może coś yy, bardziej takiego ekonomicznego na przykład?
A czemu nie? Na przykład dwie diaksowe łopaty.
Na przykład dwie diaksowe motyki.
Fuck.
Jak będziemy mieć oczywiście więcej diaksów.
Poczekaj. Details. Wkurzę. Ej, nie, bo ja chcę spróbować y, przekazać więcej ramu na Minecrafta, bo ja mam jakieś... Ile? dwieście czterdzieści siedem mega na Minecrafterze. I mam przez coś odcinek nagrywam i mam y, liście na, fa na fance.
Mi tutaj ładnie, płynnie chodzi wszystko.
Nie to... No tak, bo ty masz więcej ramu, nie? Dodanego.
Yy, dobra, to ja skoczę tam do piecyka, bo tam miałem yy, ten mm, jedzonko schowane.
No ja tam dwa dodałem. Jeszcze przetopimy to pięćdziesiąt jeden żelaza, nie? Czy tam pięćdziesiąt ile? pięćdziesiąt jeden, no.
No, pięćdziesiąt jeden.
Se full sety zrobimy i szpanujemy, nie? Ej, w sumie jeszcze zdobędziemy książki.
Tak.
Ej, w sumie książki już możemy mieć, nie? Czy jeszcze trzy diaksy zdobyć, że obsydian wykopać, nie? I będziemy hardcorem na tym serwerze, bo enchant, nie?
No tak, enchant, enchant, enchant będzie tutaj w domku naszym, nie?
No, jakoś będzie gdzieś schowany, nie?
No, w takim na przykład, nie wiem, podziemnym miejscu. Albo w jakimś ukrytym. Nie no, nie będziemy się bawić w mechanizmy, w ukrywanie tego. Po prostu zrobimy yy, C private na drzwi i będzie cool.
Zobacz, jak ja to ukryję.
No ale tak, żebym ja miał też do tego dostęp.
No, tylko ty będziesz wiedział, jak to zrobić.
Okej.
No dobra, no to co? Jakiś fundament mogę zacząć stawiać?
Mm, możesz, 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 ale może byśmy jeszcze trochę, trochę tego dirta. Co? Tak.
No to ty równaj już, nie? A ja tu zacznę.
A zrób mi profesjonalny sprzęt, na przykład zrób y, żelazną łopatę.
Ale to masz tam w piecu żelazo, to sobie zrób tam profesjonalny sprzęt.
Dobra. A ja będę potrzebował jedno. O, dobra, niech będzie wszystkie.
O, fuck.
Co się stało?
Ja ci mówię, nie będę mógł... Kurde, muszę jakoś przekazać więcej RAM na Minecrafta, na Minecrafterze, bo kurde, te dwieście pięćdziesiąt mega mnie wkurza. Dwa, trzy, raz, dwa.
No, od razu szybciej się kopie.
Mhm. Kurwa.
Ej, tylko tak, żebym mógł połączyć z tą moją dróżką, nie?
I trzeba będzie to usunąć stąd.
Co? No spoko, tego tu nie będzie. To później, nie? Na spokojnie wszystko pousuwamy. Zbędne rzeczy takie.
No dobra, no to załóżmy, że ja to zrobiłem już. Trzy. Mhm. Dwa, trzy. Hmm. No w sumie nie. Kurde, nie wiem, bo to ma być taki wielki domek, czy taki mniejszy?
No, taki jakiś... Taki jakiś taki...
Ja rozsądniejszy chyba.
No właśnie, taki...
Fuck.
Żeby się nam podobał.
Hop, hop, hop.
Dobra, tyle miejsca starczy?
Yy, no.
Okej, dobra, to ja zrobię tutaj z tego żelaza wiadereczko i przyniosę wody, bo chcę zrobić farmę. Aj, musiałeś mi... Musiałeś mnie zatrzymać.
Marzyłem o tym.
Chcesz mnie strollować.
Tak. Marzę i tylko marzę o tym, by strollować cię pod płotem. Tego nie było. To się wytnie.
Pozdrawiam wszystkich graczy, którzy są y, online na serwerze, a są to y, Winlock i Kimaro.
Tak.
Bzdry dla was. Co?
Um, coś miałem zrobić. Wiem, że coś miałem zrobić!
Ale ty nic nie robisz i to jest twój problem.
Właśnie, właśnie to jest problem.
Bo ty nic nie robisz, a masz ciągle coś robić, ale ty nic... Nigdy od samego...
The fuck.
Od... Od kiedy ty nic nie robisz?
Od dawna.
Jesteś nierobem.
Chuj nie, nie rob. Ja, ja, ja robię.
Ej, ale nie klnij!
Bo nie, nie to...
Miałeś ładnie...
to, to...
Miałeś ładnie mówić.
A spieprzaj.
O, nasionka.
Pamiętasz w ogóle co kiedyś przed nagraniem ten? Rzucałem w ciebie nas, nasionkami i krzyczałem, że to jest moje nasienie?
Tak.
To było takie upokarzające, mi się to teraz śni po nocach.
<gasps> Masz koszmary przez to?
Mm-mm. Żartowałem. Kutwa. Kutwa.
Dobra, tyle starczy.
Kurde!
No co? Potrzebujesz materiałów, okej, idę kopać.
Nie, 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 właśnie to, w tym jest problem, nie?
Rąbać. No.
Ej, chodź, chodź tu, chodź tu.
Idę.
Mm, że zobacz, ja chciałem, żeby tu był jeszcze tak... Kurde, że tu byłby taki taras, nie?
Mhm.
I tylko trzeba by było to podwyższyć o jeden poziom lub dirta zniżyć o jeden poziom, co wolisz?
Zniszczyć dirta o jeden poziom.
Ale nie, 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 bo to będzie brzydko wyglądało. Zobacz, w sumie wszystko zrobimy, nie? Powiększymy o jeden poziom i tutaj się wyłoży deskami.
Dobra. Spoko. Spoko, spoko. A zrobimy sobie taki balkonik.
Teraz będziemy mieli przecież.
Ale na górnym piętrze.
Jak chcesz.
Ale sypialnie mam nadzieję, że będą osobno.
Szkoda.
No weź!
<laughs> Żartuję, ble.
Te twoje poglądy.
Pogl- Pixon to ma dopiero poglądy. No.
Tak.
Jak cię nie było, to on mi o seksie mówił. A w ogóle go napieprzał.
Dobra. Nie wypytuję o więcej.
Człowiek byś nie... Człowieku byś nie chciał go słyszeć. Fuck. What the fuck?
What the fuck?
Dobrze ci wtedy nie było, nie? Bo ja żałowałem, że, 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 że z nim gadam, bo to było takie straszne.
Ktoś do mnie pisze. Co? Gdzie ty?
Nie mów, nie mów! Bo mnie, powiedz, że jest, że, że, że ci nie ma na serwerze.
Nie powiem.
Nie, powiedz, że ci nie ma na serwerze.
Nie powiem. Spix. Spix.
Tak?
Na dole czekają na ciebie dwa jabłuszka.
Jestem najedzony już.
No to co, ale masz zjeść moje jabłka. Ja się nazbierałem.
Nie, bo, nie, bo to są te zatrute z Adama i Ewy.
Ja kradłem te jabłka. Y, y, nie, ja, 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 ja kupywałem, kupywałem te jabłka u takiego jednego pana.
Naprawdę. Takiego węża, nie?
Uuu, e, jabłka, ble, ja mam szynkę. Ej, ja miałem zrobić farmę.
Jeszcze nie zrobisz?
Jeszcze jej nie zrobiłem. Wylałem wodę, ale... Ale, ale dobra, dobra. Ym...
Ej, jak chcesz się przydać na coś, nie? To może teraz dirta tu tak zrobić, tak powiększyć tu.
Dirta powiększyć?
Przed, przed, przed siebie go prowadź troszkę, tak żeby to miało jakiś sens.
Przed siebie. Daleko przed siebie?
Mm, jakieś cztery kratki.
Cztery kratki.
Albo trzy mogą w sumie być.
No dobra. Przydałby się enchant.
Fuck. No, też tak sądzę. Ale co ty odpier... No kur...
No co? O co ci chodzi?
No nie!
No co?
Miałeś na tym poziomie to robić.
Spoko. Dobra, suń się.
Zniszczyłeś to. Obrzuciłeś gównem nasz taras.
No bo ja do końca nie wiedziałem, o co ci chodzi, no.
Obrzuciłeś gównem nasz taras.
No. No, widzisz.
O. Widzisz, że ty jesteś B, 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 B jesteś.
No bo, no bo mi każesz coś, czy, o czym ja w ogóle nie mam zielonego pojęcia.
To tak mam robić?
Brawo.
Naprawdę?
No.
Jesteś mi wdzięczny, że żagla, żeby przeżyje?
Kurwa nie rów.
Ty nie przeglinaj!
Fuck! Czemu ja to... Nie. <laughs> Zrobiłem nierówno. Tu miało być trzy kratki. Fuck. Fuck! Fuck, Blue!
No co?
Jestem cheaterem, Blue! Blue, blue, blue. Gen! Gen, kabem!
<gasps> Enderman!
Ej, wymyśliłem nowe słowo, ej, wymyśliłem nowe słowo.
Jakie?
Kabim.
O, pająk, idę go zabić.
Zamiast... Zamiast zgiń, to kabim.
Giń, pająku przeklęty, giń! Giń, ty pająku, kusicielu, giń! Zabiłem go.
Byś mi pomógł drewna nazbierać drębowego.
No ja mam!
Drębowego drewna. Ej, drębowego drewna.
Masz tu, zostawiam ci dwanaście.
Ale nie przerobionego.
No nie przerobionego.
Uuu, ile tego masz?
Dusia.
Dusio?
Paco Dusia.
No naprawdę.
Paco Dusia.
Aż dziesięć?
Dwanaście.
Uuu. Uszczęś...
Wiem, kokrzę.
Ty wiesz, jak uszczęśliwić człowieka, Blue. Napisz, że nagrywamy.
Tak. Nagrywamy.
Ej, czemu ty masz rangę gracz? What the fuck? Ej, masz... <clears throat> Dałem ci opa i ten, admina, nie?
No.
A masz tylko opa. <laughs> Lol. Dobra, naprawię to w permissions w odcinku.
Dobra. Dobra.
Dobra.
A, miałem zrobić farmę. Cały czas o niej zapominam. Wszystko przez ciebie. Ty mnie ciągle do czegoś wykorzystujesz.
Wykorzystuję.
Wykorzystujesz mnie, a to do, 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 do.
W odcinku cię dopiero wykorzystam.
Aha! Yy, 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 przypominamy. Dzisiaj mecz Polska-San Marino.
No.
Jeżeli ktoś by, jeżeli ktoś by nie wiedział.
Przegramy. Jak, jak kogoś nie stać na program, to, to on ci jest wdzięczny bardzo za to, że mu przekazać tę informację.
No. A jak... No weź. Kogoś, kogo... Ktoś, kogo nie stać na program telewizyjny, nie będzie go też...
Bo jest taki szkoda.
Nie będzie go też stać na ten. Yy, kurde, kostek. Yy, nie będzie go też stać na internet, no nie?
Yy, nieprawda, bo neta, net jest ważniejszy od programu. Co byś wolał kupić? Program telewizyjny czy internet?
No chyba internet.
No. Kilka razy droższy, ale okej.
Więcej informacji zawiera.
Dupa. Gówno prawda, panie Bułaczek.
Weź się wysławiaj jakoś inaczej, bo na co dzień to ty mówisz tak... takim kulturalnym językiem. No kurde, miałem zrobić farmę!
Kto tu się odzywa niekulturalnie?
Powiedziałem tylko kurde.
Kurde! Nie mam siekierki!
Cały czas o niej zapominam. Ja mam.
To daj mi siekierkę, byle nie drewnianą.
Czekaj, bo ja muszę sobie zrobić motykę. A siekierkę chciałeś.
<clears throat>
No masz!
Ale się urżnąłem w... Nie, to było...
Ej, hej, hej! Nie pozwalaj sobie zbyt wiele, na zbyt wiele, okej? Hej, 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 jestem farmerem.
Ej, oglądałeś jak Multi robił fabrykę... Znaczy ten... Oglądałeś multigame... Oglądasz multi-gameplay Uran?
E, nie, nie oglądałem jeszcze.
Ale ten... Ogólnie czy oglądasz jego live'y czasem?
Czasem. Czasem.
Oglądałeś kwadratowej masakry, jak robił live'a i coś tam o Uranie zaczął pieprzyć?
Nie.
Człowieku, jaka beka.
Tak?
No, kwadratowa masakra jest zapromienio... Zapro... Zapromieniowana uranem. Jest zapromieniowana uranem. Multi teraz... A wiesz przez co? Przez to, że Multi zrobił farmę uranu. Znaczy <laughs> farmę uranu. Mura...
Weź! Czego? Co ty piłeś albo co ty brałeś przed odcinkiem?
Farm... Farmę uranu. No kurde, czemu ja cały czas mówię farmę? Dobra, nie, to było głupie.
Potrzebne są mi nasionka, a przy okazji zabiję świnkę. Świnka, chodź tutaj. Wiem, że tu je...
What the fuck?
Jej, krowa. Mięso z krowy też jest dobre.
Wiesz co ci powiem?
Co?
Że na odcinki chyba się przerzucę na zwykłego Minecraftu, bo tam jest więcej ramu.
Tak?
Albo w sumie mogę sobie zmniejszyć renderowanie, ale to nie będzie przyjemne.
Okej, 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 okej.
Dobra, czego się nie robi dla odcinka? Zmniejszę sobie promień.
Promieniowanie uranu.
What the fuck? To było, to, to było durne.
What the fuck? Co ja miałem teraz zrobić? Latam tak bez sensu.
Świnka! Chodź tutaj!
Multi-gameplay uran!
Chodź tu. Mam ją. Mam mięso ze świni.
Bo
Co?
to będzie do dupy domek. Taka jest prawda, że on nam nie wyjdzie.
No.
Znaczy nam, w sumie mi, bo ja, bo ja jestem taki... Nie, jak w sumie ja robię domek, nie, to musi wejść. No bo ja jestem taki designer.
Designerskie produkty na zamówienie dwadzieścia cztery na dobę u Spixa.
Mm.
Bo, przepraszam.
Wow, <gasps> jaki on niekulturalny.
Ale przeprosiłem!
To nieprawda, moi widzowie tego nie słyszeli.
Przepraszam!
Eee, moi widzowie nic nie słyszeli.
Przepraszam!
Nie mów tego.
Nie mów mi nic.
No,
Nie no, sweet domek, sweet, sweet, nie?
nie było, było co robić.
Sweet domek, tak.
I nor, norm, ma, mapa. Ej, ty też masz, że na odcinku ci się tak język, nie język, tylko ten klawiatura, klawiatura plącze, Boże, że tak się... Ała.
Przepraszam. No, uważaj. No. Uważaj.
Napisz Ankrusowi, że obaj nagrywamy i nie możemy tepać.
Nagrywamy.
Fuck. What the fuck?
Dobra, ja kończę swój odcinek.
Poczekaj, ja też skończę swój odcinek.
To chodź, przyjdź tutaj przed domek. Nie ma co, dobra. Yy...
Żegnaj się.
Na razie, cześć.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Co?
Widzisz mój sweterek?
Widzę.
Popatrz na mój sweterek.
No widzę.
Wiesz, że nigdy nie poznam z historii tego sweterka. Dobrze, cześć!
Narka!